No to... Jestem w finale. Tak jest. Na 18 zawodników jestem w pierwszej szóstce. Więc jutro finały, więc jeżeli chcecie, przyjedźcie jutro do Kielc, Targi Kielce. Impreza jest rewelacyjna, naprawdę jest tylu mega zawodników, że warto zobaczyć na żywo i naprawdę wreszcie, wreszcie kulturystyka wychodzi na jaw. Przestaje być sportem niszowym i zaczyna żyć własnym życiem. Do zobaczenia, na razie, hej.
Will not hang up the phone until their client either buys or fucking
No cześć. Słyszysz to? Jestem w finale. W pierwszej szóstce. Na 18. No nie, ale to jutro dopiero. Jutro szóstka i szóstka wychodzi, nie? Dzisiaj sobie poćwiczę ten pokaz indywidualny, nie? Bo mam go dobrze zrobiony. I ten. Jutro wychodzę z szóstką, tak?